Jest 1 października. Zeszły miesiąc zakończyłem na minusie, za sprawą zbyt dużego lot size. Od czasu jak zmniejszyłem ten parametr dziesięciokrotnie nie poniosłem straty w ujęciu dziennym, a dzienny zysk wyniósł średnio 3%. Dlatego stosując takie ustawienie zdecydowałem się na podniesienie kapitału do 1000 dolarów. Obecnym celem jest wypracowanie w ten sposób kapitału wyrównującego to, co włożyłem. Dopiero po przekroczeniu osi 0 będę mógł mówić o zyskach. Dzisiejszy dzień kończę z 4% zyskiem. Zysk przelewam na subkonto, by w razie serii niepowodzeń chronić kapitał. Zasubskrybuj mój kanał, jeśli jesteś ciekaw, czy uda mi się tego dokonać.